W Music Box przyjrzymy się teraz kasie, która poszła na nowego Wiedźmina, czyli na czwarty sezon tej drogiej i ciekawej opowieści. Netflix nie oszczędzał i wydał oszałamiającą kwotę na ten sezon, czyli 221 milionów dolarów. Tak około 28 milionów na jeden odcinek, ponieważ będzie miał 8 odcinków. Oczekiwania fanów są ogromne. To w sumie najdroższy sezon w historii tego serialu. Wiemy już, że w roli Geralda zobaczymy Liama Hemswortha. Mam nadzieję, że ten budżet wystarczy na doskonałe potwory i złote płaszcze bohaterów. Aktorzy też zgarną kupę kasy za rzucanie groźnych spojrzeń. W Music Box powitajmy teraz Króliczka, który zachwyci publiczność Super Bowl 2026. To jest właściwie historyczna chwila. A dlaczego? Jay-Z, który jest doradcą muzycznym ligi NFL, ogłosił, że nie Taylor Swift, nie Metallica, która bardzo chciała zagrać, ale Bad Bunny, czyli Benito, portorykański artysta, gigant reggaetonu i trapu, odprawi tam wielkie widowisko. Artysta już potwierdził swój udział w wielkim finale NFL w lutym. A tymczasem warto wiedzieć, że artysta pojawi się również na koncercie w Polsce w lipcu w przyszłym roku. Czy szykuje nam się najbardziej latynoskie i energetyczne Super Bowl w historii? My jesteśmy na tak.
Oglądacie Music Box, a serial, o którym teraz Wam opowiem, też koniecznie musicie zobaczyć. To jest pierwszy polski serial Disney+, kryminał, który uderza, czyli Breslau. Nowa produkcja z Agatą Kuleszą i Ireneuszem Czopem w rolach głównych to jest nie tylko trzymający w napięciu thriller. To również trudny temat przemocy domowej, która rozgrywa się w życiu jednej z postaci. Ciężka sprawa. Wiadomo, że wszystkiego Wam nie opowiem. W każdym razie mówi się o tym serialu, że to jest niezwykły polski kryminał, bo oprócz rozwiązania zagadki mamy mocny ludzki problem. Jeżeli szukacie serialu, który nie tylko zapewni dreszczyk emocji, ale też zostawi Was z ważną refleksją, to ta produkcja jest obowiązkowa. W Music Box sprawdzamy teraz, jaka będzie zima. Nie jestem synoptykiem ani ekspertem pogodowym, więc postanowiłem skorzystać z amerykańskiego modelu pogodowego, na którym bazują polscy eksperci od pogody. I wiele wskazuje na to, że zimowa aura nie nadejdzie zbyt szybko.
Listopad i początek grudnia mają być cieplejsze niż zazwyczaj, ale słuchajcie, prawdziwa zima w stylu tradycyjnym ma uderzyć mocno w styczniu i lutym. Amerykańscy eksperci przewidują dla Polski, szczególnie wschodniej, obfite opady śniegu. Ciężko się teraz przyzwyczaić, że już czas na cieplejsze ubrania i spójrzcie w kalendarz. Koniec roku jest naprawdę bardzo blisko. Nie wiem, czy święta będą zaśnieżone, ale początek nowego roku może właśnie taki być. Sanki jeszcze muszą poczekać. W Music Box opowiem Wam teraz o zmianach w Gdańsku, a być może za chwilę w całej Polsce. Przygotujcie się na rewolucję w domowej segregacji. Do tej pory chusteczki higieniczne trafiały do śmietnika z napisem zmieszane. Teraz chusteczki mają trafiać do bioodpadów. I o co w tym chodzi? A o to, że chusteczki są z celulozy, czyli surowca roślinnego. I kiedy się rozłoży w bioodpadach, można z nich zrobić nawet nawóz, ale uwaga, ta zasada dotyczy tylko czystej celulozy. Chusteczki nawilżane, ręczniki papierowe i papier powlekany nadal zostają w odpadach zmieszanych. Zużyty papier toaletowy na szczęście też może lądować w toaletach.